To jest kolejny, to jest drugi film z GTA, a naprawdę czwarty z moich odcinków. I to jestem dokładnie w tym samym miejscu, co skończyliśmy w tamtym odcinku. Dobra. Zróbmy na przykład 888. Dzwonimy. Dobra, taki motorek mamy. Dziś sobie muszę uważać, żeby kliknąć motor, bo jak teraz to nagrywam, no to jest taki kwadracik, nie? I
Luna! Luna!
Dobra. Dobra, lecimy do naszego. Biegniemy.
Tu się pokazuje wtedy nagrywanie. Co to za muzyka, widzowie?
Widzowie, mamy taką muzyczkę, włączyłam.
I gadaj, jak masz na imię, kiedy się urodziłeś.
Mam 7 lat.
O Boże! Widzowie ci zablokują konto, jak to powiesz.
Czemu?
No bo jak masz 7 lat, <clears throat> no to nie powinno się nagrywać na YouTubie.
No.
Ale jak nagrywasz, no to nagrywasz.
Dobra, mów.
Dobra. No. Dobra. Winda. Chciałem powiedzieć, ale dobra. Nie wiem, po co to gówno. Dobra. 58. 508 end.
O! Weź to! Na tablet! Akurat tablet wyskakuje.
Dobra. Dzwonimy sobie też na numery. 500, 600, 900,
100, 900.
1500, dokładnie 100, 900.
Audiczka. Audiczkę masz.
Dobra.